Znajdujemy się na Górce Molestowickiej, poniżej zabudowania Molestowic. To, co tutaj przed nami widzimy, to nic innego jak rów tektoniczny. Podczas ostatniej orogenezy alpejskiej tutaj nastąpiły spękania i między innymi dlatego zobaczcie, jak ten cmentarz tutaj wygląda. Pomiędzy tymi tutaj nagrobkami pojawiają się specyficzne skały. Są to bazalty trzeciorzędowe i w tym wypadku mamy najbardziej, jeden z najbardziej wysuniętych na wschód w Polsce kamieniołomów bazaltu. Jest kilka tutaj tych wyrobisk, są uskoki tektoniczne, dlatego też zdecydowałem się przyjechać tutaj i prześledzić pod kątem geomorfologii i geologii oraz występowania minerałów, bo mamy tutaj zeolity, natrolit bodajże, kalcyt też się pojawia, kalcytu pełno. Natrolit może być ładny, więc trzeba będzie sprawdzić to. No i tu mamy właśnie te głazy bazaltowe. Idziemy zobaczyć stare wyrobisko. Ogólny widok na miejscowość Gracze. I proszę bardzo, co widać? Widać, że teren jest tutaj wyniesiony w górę i zaczyna się robić teren pofałdowany. Nie nizinny tak jak tam, tylko pofałdowany. No oczywiście to świadczy o dawnym wulkanizmie. Jesteśmy w strefie, gdzie dawniej wybuchały wulkany. Korzystając z tego, że mamy tutaj furtkę otwartą, zajrzymy, co tu się dzieje. No, widzimy jakąś terasę. No i dochodzimy, proszę bardzo, do krawędzi wyrobiska. Eksploatacja dawnego neku wulkanicznego techniką wgłębną. W kamieniołomie tym pojawiają się zeolity, natrolit. Już widzę na tych ścianach tam takie naloty. No i też w przeżleniach kalcyt występuje również. Żyłowy. Proszę bardzo. W górnej powierzchniowej warstwie mamy tutaj rozmaite łupki, które zostały przeobrażone, a poniżej tufy. A więc zobaczcie.
Skały piroklastyczne, które w wyniku erupcji wulkanicznej osadziły się tutaj właśnie i utworzyły taką skałę dosyć miękką, porfirowatą, w której będziemy szukali mineralizacji. Eksploatacja wgłębna. Jedziemy do innego kamieniołomu, który nie jest czynny, już jest dawno nieeksploatowany, a nazywa się Ameryka. Tu proszę bardzo, z pola bazalty. Ale co ciekawe, tutaj mamy formy wietrzenia bazaltu, takie owalne, okrągłe, takie buły. Proszę zobaczyć sobie, jak mazureczki sobie pięknie latają. Na tych krzakach siedzą całymi statkami. To nie są wróble. Wróble przebywają z reguły w mieście, natomiast mazurki trzymają się wiosek i jak jest zima, to sobie całymi statkami latają. W tych krzakach jest im bezpiecznie, mogą się łatwo schować, więc siedzą sobie tutaj i zimują. Stary kamieniołom, zalany wodą. Akurat te wyrobisko nazywało się Ameryka. Obecnie jest taki stawik, pewnie wędkarze sobie tutaj przychodzą i, i szukają szczęścia. Przestrzeń totalna, nikogo nie ma i to mi się podoba. Tam daleko widać dwa charakterystyczne szczyty. Po lewej stronie to będzie Radunia, po prawej stronie Ślęże. Kolejne wyrobisko dawnego kamieniołomu w okolicy miejscowości Gracze, również zalane wodą, nieeksploatowane. No i widzimy formy bazaltu i schodzimy w dół wyrobiska, żeby zobaczyć. I od dołu. Proszę bardzo, jaki piękny bazalcik. Forma wietrzenia kulista. Plechy już tu nas się tu pojawiają rozmaitych porostów. Przyjrzyjmy się, czy na tym głazie nie pojawiają nam się naloty jakichś minerałów. Nie widzę, bo na jednym z takich właśnie głazów namierzyłem natrolit.
Wyrobisko dosyć ładne, ze stawem zalanym, takim kameralnym, no ale na pontoniku można by było popływać. Widzimy, że mamy tutaj krajobraz powulkaniczny. Tu był krater pasożytniczy. No i tutaj też widzę, że wystają takie pagórki. Duże prawdopodobieństwo, bo to widać w terenie tutaj, że tutaj się działo. Wszystko jest tu pofałdowane. Rolnicy, proszę bardzo, co pod ziemią wyciągają. Piękne głazy bazaltowe. Teraz tak próbuję powiązać z tym, co czytałem w tych artykułach naukowych, geologicznych na temat tego terenu. Proszę zobaczyć, że tutaj, bo tam pisało o tym uskoku tektonicznym. I tutaj się grunt nam definitywnie widzę, że zapada. On jest tutaj rzeczywiście wyłożony przez, czyli te głazy są nałożone przez rolników, bo tu widać cegły i tak dalej. Ale ten teren tutaj jest, widać zapadliska wszędzie, więc tutaj tak naprawdę mamy do czynienia z uskokami. I proszę zobaczyć, jaka piękna struktura bazaltu kulistego, wietrzenie. Doszliśmy do pryzmy z kamieniami, którą rolnik sobie tutaj z pola ułożył. I proszę bardzo, na polu już znalazłem cudowny wapień. Tutaj mamy również skały węglanowe, wapienie, ale też widzę, że się pojawia krzemień. Są też łupki. W nich występują skamieniałości. Z tego co czytałem, to otwornice się pojawiają, rogowce. Im bliżej bazaltu, tym bardziej zmetamorfizowane są. Proszę zobaczyć. Widać żery. Zupełnie innego rodzaju skała niż bazalt. To jest bazalt. Formy wietrzenia bazaltu. Poustawiane tutaj oczywiście te głazy jako dekoracja, ale jak widzimy, są to bazalty, które mają wietrzenie takie kuliste. No i znowu mamy tutaj rów za rowem. Może być to w wyniku działalności człowieka, ale wydaje mi się, że nam się tutaj po prostu grunt zapada.
Bo tutaj mamy tę linię uskoków. I to będzie, jak czasami też jest na przykład w Górach Kaczawskich, droga koło Nielesna, do Wlenia się jedzie. I tam co drogowcy zrobią asfalt, mamy uskok, no i tam się nam grunt zapada na linii tego uskoku. Trzeci z zalanych kamieniołomów w pobliżu wsi Rudki. I mamy w nim też wychodnie bazaltów, ale tu już wszystko przyroda tak już zrobiła swoje, no i ludzie trochę zaaranżowali ten były łomik pod takie miejsce rekreacji. Stawik taki. Ostatni z dzisiejszych celów, kamieniołom bazaltu, Radosławice, koło Rudek. Muszę powiedzieć, że robi wrażenie i nadaje się do rekreacji. Pogoda nam się troszkę zepsuła, ale nie szkodzi, bo znaleźliśmy właśnie to, co jest najbardziej interesujące. Mamy tutaj odrębność słupową, bazaltową. Może nie najładniejsze są to kolumny, ale robią też wrażenie. I z tego pięknego miejsca będziemy się już żegnali. Akwen jest obiecujący. Wydaje mi się, że będzie można go zaadoptować pod bardzo fajne wyzwania. Dziękuję. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku Dzikich Sudetów. Zapraszam na kolejne wejścia. Oraz na wycieczki eksploracyjne oczywiście. Bo to, co człowiek zobaczy na żywo, to nie jest to, co zobaczy w telewizji czy na YouTubie.